Ja generalnie jestem za tym, żeby pochylić się nad jednostkową wartością jednego życia. Ja chciałam ci zupełnie inny eksperyment myślowy zaproponować, a raczej zapytać, czy cała ludzkość razem, cała wzięta, niech będzie sto dziesięć miliardów, mniej więcej tylu nas było, tak?
Super.
Mniej więcej.
No.
Czy cała ludzkość jest warta tego, żeby sprowadzić na ten świat jednego kurczaka? Czyli wiesz, owszem, kwestia skali, że jest to aż tak dużo. No, dla ludzi to jest szok, kiedy słyszą, że w Polsce jest miliard, miliard dwieście milionów kurczaka, kurczaków mordowanych. Dla niektórych to przemawia, że to jest tak dużo. Tylko że to nie do końca mi o to chodzi, że ja nie sprzeciwiam się tylko dlatego, że tak jest dużo. Chodzi mi o to, czy my mamy prawo obciążać naszym problemem w ogóle kogokolwiek. Czyli chcemy wyżywić ludzkość, całą ludzkość. I czy w imię, w imię wyżywienia ludzkości mamy prawo ściągnąć na ten świat jednego kurczaka po to, żeby go zjeść? Co ma ten kurczak do tego? Czy mamy prawo wciągać kogokolwiek?
Co ma, co ma do tego? Jest, jest, jest źródłem białka.
Ale co go to obchodzi? Czy to jest jego problem, czy to jest nasz problem? Czy, czy nie jest tak, że jeżeli my mamy problem, to naszym obowiązkiem jest samemu rozwiązać nasz problem? Czy mamy, obo- mamy prawo wciągać rozwiązanie na...
Ale będziemy też, będziemy, będziemy rozmawiać, będziemy też tworzyć jakieś eksperymenty mentalne pod tytułem, czy kurczak jakby mógł hodować ludzi, to by ich hodował, czy nie, bo trochę do tego zmierzamy.
Nie, to jest... Nie, chodzi mi o to, czy mamy prawo ściągnąć jednego kurczaka na ten świat po to, żeby rozwiązał nasz problem.
Ja, ja nie, nie wiem skąd, znaczy rozumiem, że, że ja nie wiem skąd go ściągamy, szczerze mówiąc, ale
Zastanów się, a co on tego ma, a co go to obchodzi? Ściągamy go z niebytu, tak? Czyli powołujemy go na ten świat.
myślę,
Rozmnażamy go i chcemy się nim najeść, wszyscy tym jednym kurczakiem. Bo, bo wiesz, mówimy o miliardzie, jednego mamy prawo ściągnąć.
super by było, jakbyśmy się mogli jednym kurczakiem najeść, ja bym był za. Tak, tak.
Czyli mamy prawo kogoś obciążać naszym problemem, bo my chcemy jeść to, to mamy prawo.
No, patrząc zgodnie z naszą etyką i, na, i, i z tym, że znaczna część ludzkości ściąga kolejnych ludzi po to, żeby móc przeżyć, to tak.
Dobrze, że do tego nawiązałeś, bo ja nawet już wtedy ci nie przerwałam, ale ty tak powiedziałeś, że w krajach ubogich mają taką strategię, że rodzą dużo dzieci, z góry zakładając, że część dzieci będzie chora, umrze po drodze w makabryczny sposób, ale powiedzmy dwójka przeżyje.
Mhm.
No czy to jest moralne? Czy rodzic ma prawo w ogóle używać swoich
Ludzie, którzy znajdują się w pozycji, żeby, żeby być do tego zmuszeni, nie mają czasu na, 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 na zastanawianie się, czy to jest moralne, ponieważ dla nich to jest kwestia ich przetrwania. I trzeba, trzeba żyć w bardzo komfortowych warunkach, żeby, podejmo- żeby podejmować to jako problem moralny.
No właśnie, ale czy w imię własnego przetrwania to jest...
I właśnie do tego, do, do, do tego zmierzam, że możemy sobie, tak samo, tak samo jak kwestia gatunkizmu czy gatunkowizmu pozostaje kwestią ludzi, którzy znajdują się w pozycji, gdzie w ogóle mogą o tym dyskutować. Znaczna część ludzi na naszej planecie nie ma tego komfortu własny, związanego z własnym życiem, żeby móc wejść w tę rozmowę bez mówienia, to ja się poświęcę w imię tych zwierząt.
Ale to znaczy, no nie musisz mnie przekonywać do tego, że większość ludzi jest bezrefleksyjna i nieświadoma.
To nie chodzi o bezreflek- to, to, to nie chodzi o brak refleksji, tu chodzi o brak perspektyw.
Ja wiem, że poziom świadomości. No dobrze, no to, ale jeżeli człowiek ma brak perspektyw, czy ma prawo wciągać osobę trzecią w rozwiązanie swojego problemu? Czy, czy nie jest bardziej uczciwie, okej, mam brak perspektyw, nie jestem.
To znaczy sugeru- sugerujesz w takim razie, że, bied- że, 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 że ludzie w desperackiej pozycji powinni dla e, do, do dobra wartości etycznych wymrzeć. To brzmi dość okrutnie.
Widzisz, ja mówię o jakimś, y, o, o wartościach tych idealnych, tak, o ideałach. Oczywiście, że zdaję sobie sprawę, że człowiek głodny, zdesperowany, w ogóle nie myśli, tylko, nie wiem, pożre własne dziecko, własną siostrę, matkę. Wiadomo, że zrobi straszne rzeczy i nawet trudno nam ich oceniać, ale znaczy możemy ocenić, że to jest złe, ale wiadomo, że sami nie wiemy, co byśmy zrobili na ich miejscu. A czy to znaczy, że w ogóle już kompletnie mamy wykreślić wszelką etykę, bo wszystko wyjaśnić, yy, że sytuacją? Okej, sytuacja, stało się, shit happens, ale czy to znaczy, że już w ogóle mamy się nawet nie zastanawiać, czy potencjalnie to jest okej?
No dobrze, ale to ja ci zaproponuję, to ja ci zaproponuję, to ja ci zaproponuję taką myśl.
Zupełnie żadnych relacji. No.
A co jeżeli osobą, która jest w stanie rozwiązać nasz problem właśnie z, chociażby ze skalowaniem hodowli a, komórkowej, jest właśnie osoba z tej dwudziestoosobowej rodziny, która, która musiała, musiała sprowadzić na świat pozostałe dziewiętnaście, dziewiętnaście osób, żeby móc przeżyć. Bo jeżeli chcemy rozpatrywać to w kwestii z punktu widzenia etycznego, to albo nasza etyka zaczyna się obracać wokół tego, czy co, co, co wolno biednym ludziom robić, i to mówię, brzmi dość strasznie, albo musi obracać się wokół tego, że dysponujemy pewnym ograniczonym zespołem, zestawem narzędzi w dzisiejszym świecie, a nie hipotetycznym, idealnym, i musimy znaleźć sposób, żeby korzystając z tych ograniczonych i nieidealnych narzędzi dzisiaj rozwiązać problemy, z jakimi się mierzymy.
Znaczy, wiesz co, ja nie chcę ci udzielać jakiejś uproszczonej odpowiedzi, bo ja sama jestem osobą, która sama sobie zadaje mnóstwo pytań i, i, i sama nie odnajduję odpowiedzi na te pytania, więc nie chcę na siłę ci teraz, nie wiem, kreować jakąś odpowiedź. Ale cieszy mnie, jeżeli w ogóle padają pytania, jeżeli ludzie się w ogóle zaczynają zastanawiać, czy tak można, czy, czy warto, czy co byłoby lepsze, to, to już jest jakiś tam, powiedzmy, plus.
Ale znowu te, te dywagacje moralne na poziomie, czy to jest etyczne, sprowadzają się do oceniania ludzi, którzy znajdują się w pozycji, znajdują się w sytuacji, w której nie mogą dokonywać etycznych wyborów.
To był krótki fragment mojej debaty z Ralindelem. Cała debata jest dostępna na kanale Ralindela, a jako że jest bardzo długa i wiem, że wiele osób nawet nie doczeka takich momentów, bo zwyczajnie tyle nie wysiedzi, na tym kanale będę jeszcze co jakiś czas prezentować krótkie, co ciekawsze wycinki rozmowy. W tym fragmencie uderzyło mnie to, że Ralindel usprawiedliwił skrzywdzenie hipotetycznego kurczaka domniemaną winą, którą czym prędzej go obarczył, od razu zakładając, że on także skrzywdziłby nas. Kurczak, który jeszcze nie zaistniał. Dlatego zdaniem Ralindela nie jesteśmy winni totalnie krzywdząc potencjalnie winnego kurczaka. Czyli względem zwierząt nie ma domniemania niewinności. Zaś ludzie, którzy czynią jawne zło, są niewinni, ponieważ są biedni. A ty jakie masz refleksje po wysłuchaniu tego fragmentu? Podziel się proszę swoją opinią, swoimi przemyśleniami w sekcji komentarzy, a ja już dziś bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia następnym razem.